Witam. E, rozkręcamy Masseya. <clears throat> Aktualnie mamy teraz minus, minus pięć stopni chyba. Rano było minus piętnaście. E, zaczęliśmy go rozpoławiać. Znaczy rozpoławiać, dopiero będziemy. Ale zaczęliśmy go już rozbierać. Tutaj muszę przewody, przewody poodpinać. No dobrze widać, co? No, to może trochę cień rzuca, ale to, to chyba zostaje. No, bo to idzie tam z kabiną do tyłu, dobra. To tutaj. To już odpiąłem. Te kabelki trzeba, to utnę. Ogólnie mam taką nagrzewnicę gazową. Coś tam trochę ciepło daje. No bo jednak co innego jak się coś robi, robi, tak się człowiek rusza, to ten minus cztery, minus pięć to nie jest jakoś zimno, jak się człowiek rusza, ale co innego jak to robi przy ciągniku w miejscu, to wtedy już się robi zimno. Dobra, to tutaj to mam odpięte. Massey już częściowo rozebrany. Wszystkie, chyba wszystkie przewody, które łączą tył z silnikiem, podłączałem. Tak to wygląda. Może trochę jasno jest. O, trochę, trochę lepiej. Tu podłączyłem wszystkie kostki. Tutaj przewody, co idą do fręzarki, do klimy. Tutaj przewody paliwowe, do filtrów, do gaszenia, do odpalania. I co tu jeszcze po tej stronie było? No to tu na przykład wąs, co idzie od skrzyni do chłodnicy oleju, to jest tutaj, teraz wyciągnięty. Z tamtej strony był. A jeszcze tą muszę wtyczkę, bo taka jakaś dziwna jest, rozpiąć. I tak to, to chyba myślę, z tamtej strony co poodpinałem. Myślę, że chyba tak to będą wszystkie przewody i jutro chciałbym go rozjechać. Bo dzisiaj jest, zanim jeszcze przyniosę wózek, zanim wszystko poustawiam. Tutaj mi trochę płynu uciekło, bo te węże będę musiał powymieniać. Bo jak chciałem e, ten pierwszy odkręcić, to on się urwał i zaczął płyn lecieć i... O, tu już odkręciłem ten wężyk, co, co idzie od chłodnicy do tej pompki. Tamten wężyk, co z tamtej strony pokazywałem, to tu był odkręcony.
E, tutaj te przy... O, spadł klucz. E, tutaj te przewody do pompy wody, płynu podkręcałem. Tutaj może lampę dam tak bardziej, o. Także wracając, tutaj e, odchłodnicy odpiąłem. Tu jeszcze musiałby wężyk odpiąć, co idzie do napędu. Tam wałek, ten wał, co idzie od przystawki do napędu, ściągłem. Co tutaj? Ten wąs zasilający, ten wężyk do pompki ręcznej. Tutaj ten, tutaj ten wężyk ściągłem. Czyś jeszcze po tej stronie? No i te dwa węże od tego. Od płynu chłodniczego. Tak, to, to chyba wszystko. Dobra, rozjechaliśmy Masseya. Tak jak było widać na tamtym filmie. Zajęło nam to prawdę mówiąc dwa dni, ale no pierwszy raz to rozpoławialiśmy, zanim rozpo- wyciągnęliśmy wszystkie węże. Najbardziej to męczyliśmy się z tymi dwoma śrubami. Nie było do nich dojścia, dopiero potem zauważyliśmy, że tu jest taka klapka w kabinie. Jakby ktoś go kiedyś rozjeżdżał, to tu jest taka klapka w kabinie. I przez tą klapkę dojdzie się do tych dwóch śrub. Bo inaczej no nie wiem, czy ktoś do nich dojdzie. Z tymi śrubami tu były jakie, bo to są na klucz dziewiętnaście. Tutaj musiałem jechać do sklepu, kupić taki nietypowy klucz. To był klucz trzydzieści cztery, akurat takiego nie miałem, to musiałem jechać, to jeden dzień. Znaczy akurat pojechałem to w poniedziałek, w ponie-, nie, we wtorek rano pojechałem, kupiłem. Przyjechałem, odkręciłem te dwa, potem tutaj musiałem, musiałem kupić klucz oczkowy trzydzieści cztery, tak? Tak, trzydzieści cztery, bo miałem trzydzieści cztery, ale płaskie. No a tym płaski to bym obrobił tą śrubę, no to musiałem jechać kupić trzydzieści cztery. Przyjechałem, odkręciłem. Potem patrzę, e, tutaj te śruby, to jest nietypowy klucz dwadzieścia osiem. I w jednym sklepie nie mieli, w drugim sklepie nie mieli. No to zanim pojechałem, pojechałem w końcu do trzeciego sklepu, tam miałem. Kupiłem, przyjechałem, odkręciłem. Dobra. Tutaj też jest na trzydzieści cztery. To próbowałem tym kluczem płaskim dojść. Tak, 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 nie szło jak dojść. Bo tego się nie odkręci. Tam próbowaliśmy już coś jakieś dorabiać, coś, żeby odkręcić. Ale potem tak to kucłem pod ciągnikiem, ja patrzę. A tak mi się wydaje, jakby tam jakaś pokrywka była, bo tak płaskowniki są dospawane. No i tak patrzę, ściągam lekko gumę od podłogi, no jest jakaś pokrywa. No ściągłem tą gumę, jeszcze męczyliśmy się, by tam gaz ściągnąć, bo był No ja z tamtej strony pójdę. O, zabij się jeszcze. E, tutaj był gaz założony, nie wiem, czy będzie widać. I zanim nie chciał ten gaz, gaz jeszcze zejść, ściągliśmy ten gaz, ściągłem gumę, tą pokrywkę i męczyłem się z tymi śrubami, z tymi śrubami. Tylko tyle, że... Gdzie ja to mam? O, miałem taką z Neo, zwykłą z Neo przedłużkę, która no, się ukręciła. Także musiałem jechać znowu do sklepu, kupić takie przejściówki, to są jakieś firmy z Jato, tylko mi chłop mówił, że są do klucza udarowego, więc powinny wytrzymać, bo byłem w sklepie, pokazałem mu to, on mi daje takie. Ja mówię, a byłoby coś mocniejszego? Mówi, no będzie. E, gdzie jest to dłuższe? Bo kupiłem dwa takie krótsze. Jedno, o to jest, i takie dłuższe. Mówię, panie, a daj mi coś takiego lepszego, żeby to wytrzymało. Mówi, no dobra, to mam takiego od udara, ale to będzie droższe. Mówię, dobra, nie patrz na cenę, tylko dawaj mi takie, żeby się nie ukręciło. I przyjechałem, wziąłem tutaj, zaparłem sobie breskę, pociągłem. Dwie minuty odkręcone te śruby, a tak to żeśmy się męczyli trzy godziny z tym. I co? Odkręciliśmy te śruby. To masę i fajnie równiutko, sami tak zrobiła taka spara niecały, no tak na centymetr. Sama spara się zrobiła, lekko odszedł. No i odjechaliśmy tak ze cztery centymetry. No coś się blokuje, nie idzie. Patrzę po przewodach, no wszystkie są popuszczone. A dwóch przewodów, przewodów nie odkręciliśmy, czyli tutaj od, od do orbitrola co idą. Tu lekko się nadruszył ten przewód. Jakoś po prostu ich nie, nie, nie zauważyłem, ich pominąłem. Odkręci, cofnęliśmy lekko, odkręciłem te przewody, poszedł jak masełko. I tak w sumie jest rozpołowiony. On byłby wcześniej rozpołowiony, tylko te wózki robiliśmy. Ogólnie wózki był plan zrobić dawno, no ale jak to wiadomo, nie było czasu. A teraz to już był mus, żeby zrobić. Tak wygląda kosz sprzęgłowy. Znaczy no, sprzęgło. A tak wygląda kosz sprzęgłowy. E, ponoć tutaj gdzieś będą, tak nie widać, może dam to światło tutaj bardziej. E, o tak, tutaj gdzieś powinny być te uszczelniacze. To no jak mi, nie wiem, nie znam się jakby na mechanice, więc jak coś źle powiem, to tam, no to najwyżej coś źle powiem. To się nazywa, jakoś tam mi chłop mówił, z którym piszemy speed shift, czy jakoś tak, mniejsza z tym jak to się nazywa, ale to muszę ściągnąć i gdzieś tam powinny być te dwa uszczelniacze. Jakby to było, to byłoby git, bo bym to jutro zamówił, nie wiem czy będą mieli na miejscu, najwyżej zamówię i I po niedzieli już by mógł go wieszać. Jakby się go udało złożyć, jakby to było to. No a tu kable to tak się no, wydawało tego dużo, a prawdę mówiąc tak dużo tego nie było. No, także ten. Powinno pójść dobrze.